Witajcie, widzowie, dzisiaj gramy w Geogrida. To jest jakby takie kółko i krzyżyk. Tu wpiszmy Monaco. Common, niestety. Chodzi tu też o to, żebyśmy nie mieli takich odpowiedzi jak większość ludzi. Flag with green, is landlocked, Zambia. A i mamy określoną liczbę guessów. Is landlocked, capital city population under. Ok. To w sumie możemy Andorrę walnąć. Ech, słabo. Population under 5 million in Europe. Takie coś na styku. Myślę, że Słowacja. Nie, kurczę. Jednak Słowacja ma więcej. Co by tyle miało? Bułgaria ma więcej. Nie no, Grecja na pewno. No. Piszmy Macedonię. Legendary. Czyli świetnie. In Europe capital city population under. Okej, to chyba możemy wpisać Litwę. Tak, chyba Litwa się. A, jednak się nie zalicza. Ale to na pewno się zalicza. A, dobra, zapomniałem, że nie mogę już Litwy dać. No to nie wiem. Estonia. Tak, chyba. Nie. Jednak nic z tego. Is landlocked. Dobra, to zróbmy to. Co by tu było takiego? Nie, Mauretania nie jest. Nie, Mauretania ma dostęp do morza, w sensie. Co nie ma dostępu do morza? Nie no, Czad na pewno ma więcej. Zrobię na tym odcinku parę takich geogridów. Ok. Capital City Population under 20, 200. Dobra, to powinno być w sumie łatwe. Flag with green in Europe. Pomyślmy. Teraz wpadłem w sumie na pomysł, co możemy tu wpisać. Tadżykistan. Aha. No to Bhutan na pewno będzie. Epicki, nawet nieźle. Ale jeden guess nam został.
Czy to jest Hong Kong? Okej, nie ma. Flag with green in Europe. Tu możemy San Marino wpisać. San Marino nawet takiej populacji nie ma. Okej. I tu mamy najmniej popularne te odpowiedzi. A tu mamy najbardziej popularne odpowiedzi. No ale z tym Monako się popisałem. Najłatwiejsze to było. Mauritius. Okej. Teraz zrobimy kolejne, nie wiem. Jak było 13, to teraz 26. Population over chyba Boliwia. Tak, Boliwia mi się wydaje, że jest epicka. Borders China. Okej, to Nepal wpiszmy. Rare. Member of the European Union. Okej. Dobra. Może zajmiemy się czymś. Spanish flag with yellow. No to nie pomyślałem. Klasycznie. Dobra, ale tu możemy chyba wpisać. Może Niemcy będą takie. A, co ja piszę? Niemcy będą może takie, że oczywiste niby, ale. O, rare. A nie mówiłem, że oczywiste? A. I znowu się skapnąłem, że mogę wpisać to gdzie indziej. Teraz flag with yellow, member of the European Union. O, odpaliłbym sobie Szwecję i rare. Member of the European Union, population over 5 million. Wpiszmy Słowakia. Legendary, no. Nauczyło mnie to ostatnie, wiecie, że Słowacja ma. <laughs> Chciałem wpisać, że ma mniej. No i wyszło. Borders China, capital city, population over 1 million. Może tak, Korea Północna. Tak, Korea Północna, tak. Borders China, flag with yellow. Nie wiem. Myślę, że najpierw pomyśleli Butan, a ja wpiszę Kirgistan.
Nie. Kirgistan. Epic. No, tak jak mówiłem, większość pewnie na Butan dała. Albo w sumie Mongolia by była lepiej chyba. Flag with yellow, Spanish is official language. Okej. Gdzie jest hiszpański? W Ekwadorze chyba jest tak w Ekwadorze. No to wpiszmy. Zaraz, jak to się pisało? Dobra, poczekajcie. Sprawdzę, jak się pisało Ekwador, bo zapomniałem. O Jezu, przypomniało mi się. To się pisało Ecuador. No tak. Rare. Spanish is official language. Capital city, population over. Okej, no to co tam? Okej. Co tam było? Może. No, Argentyna będzie popularna raczej. O, Kolumbia chyba ma dużą stolicę. Więc wpiszmy sobie. Okej, skończyłem wszystko. I teraz patrzymy. O Jezu, Nicaragua. W ogóle nie pamiętam. Zaraz. A te gwiazdki na fladze słoweńskiej. Co? Hiszpania najpopularniejsza. No i Hiszpania najtrudniejsza, nie spodziewałem się. A ja Słowację. Dobra, zróbmy jeszcze jedną. 26, więc. A zrobiłem już 39. Więc idziemy do, nie wiem, 25. In Europe Island Nation, no to Cyprus. Cyper. Uncommon. In Europe flag with green. Dobra, to tu wpiszmy Spain. Bo mogą się tego nie spodziewać. O, Epic, a nie mówiłem? O Jezu! Znowu się popisałem. Tu bym mógł wpisać Hiszpanię, a tak nie mogę. Co by tu wpisać? Arabia Saudyjska chyba ma. Tak ma. Island Nation. Okej. Tu postanowiłem. A zaraz. Ojej, pomyliłem mi się. Okej, to postanowiłem wpisać tu Niger.
Zaraz. On nie ma zielonego? Co? A to. O Jezu, ja źle to wpisałem. Dobra, poczekajcie, to jest takie coś jak Infinity Mode, to użyję sobie tego, trochę zacheatuję, ale ja to źle wpisałem, o Jezu. Niger. Aha, dobra. I teraz nie mogę tego wpisać. No więc świetnie. In Europe flag with green. Zaraz, zaraz. Belarus? Białoruś chyba ma. Tak, ma, no to dół. Okej. Teraz co byśmy to zrobili? Okej. No to China to jest takie oczywiste, ale dajmy Japonię. Japonia, rare nawet, więc git. Okej. Wyspiarskie państwo i wiele. Okej, no i teraz, który z tych saintów wybrać? Albo wiem. Timor Wschodni. Aha, a nie mówiłem. Mówiłem, że Timor Wschodni odda. Okej. Flag with green. Saint Vincent and Grenadines. Epickie nawet. Jakie inne? A Salomon Wyspy chyba. Czy Marshalla. Okej, teraz musimy <laughs> znaleźć w ogóle państwa, które mają. Tak sobie myślę, że tutaj by Liban pasował po polsku, ale to jest po angielsku, więc nie. O ile dobrze pamiętam, Libia ma 5 liter po angielsku też. Tak. Rare. A nieźle nawet. Okej, teraz Island Nation. Kurczę. A, przypomniało mi się Tonga. Bo Samoa może być za częste. Okej. I tu teraz patrzymy, czy miałem coś z tych najczęstszych. Okej. Malta, Irlandia, Niemcy. A ja miałem Cypr, Białoruś i Hiszpania. Potem Malta, Włochy, Chiny. A ja Tonga, Libia, Japonia. A mówiłem, że Chiny mogą być mniej popularne. No, tutaj. Nowa Zelandia, Arabia Saudyjska i USA. Jest! Aha! O Jezu, mogłem wpisać tą Samoę.
Czyli jednak Tonga bardziej popularna. Hiszpania? A ona ma gdzieś tu zielony? A no ma. Jest. O jest. Ten 0,1% to wiedział Dominika, że Dominikana ma zielony szacun. Ale dobra. Miałem jedno najrzadsze. Dobra, jako że mnie to wciągnęło, to zagram jeszcze jedną, żeby odcinek. Dobra, 40 teraz.